Będę rozmawiała z moim gościem, którym jest pan Przemysław Rosati, prezes Naczelnej Rady Adwokackiej. Dzień dobry, panie mecenasie.
Dzień dobry.
To pan pozwoli, że zacznę od cytatu. Cytat brzmi następująco. W kontekście przywołanych argumentów nie można wreszcie zignorować faktu, że 1 czerwca 2025 roku suweren zamanifestował w określony sposób swój stosunek między innymi do potrzeby systemowego uregulowania statusu tej grupy sędziów. Suweren zaakceptował de facto konsekwencje, w tym finansowe, jakie dla państwa polskiego mogą wynikać z wnoszenia skarg do Europejskiego Trybunału Praw Człowieka z zarzutem naruszenia prawa do rzetelnego procesu. To jest cytat z uzasadnienia wygłoszonego przez krakowskiego sędziego, który odmówił wyłączenia z procesu neosędziego. To dosyć jest to malownicza historia, ponieważ tym neosędzią jest pan sędzia Wypych, który zrobił karierę błyskawiczną od najniższego sądu do pracy w Ministerstwie Sprawiedliwości, oczywiście za Zbigniewa Ziobry. Natomiast tę sentencję, a właściwie to uzasadnienie wygłosił sędzia, jak najbardziej sędzia, ponieważ był on wybrany przez starą Krajową Radę Sądownictwa. No i co pan na to?
No przyznam szczerze, że jeżeli jest to prawdą, a niestety musimy przyjąć, że jest to prawdą, bo wszystko na to wskazuje, że nie jest to żaden efekt, to jest to rzecz ujmując bardzo delikatnie rzecz ujmując, chciałbym powiedzieć, że to jest niezgrabne, co usłyszeliśmy, albo co można było przeczytać w tym uzasadnieniu, myślę tutaj o stronach tego postępowania, ale tak naprawdę dla mnie to o skandal, to znaczy
Nie jest to Gazeta Wyborcza opisuje. Oj, chyba musimy się jeszcze raz połączyć, panie mecenasie.
sposób argumentować, sędziowie powinni trzymać tego rodzaju ocen.
Panie mecenasie, bardzo przepraszam. Połączmy się jeszcze raz, ponieważ strasznie nam...
Się słyszymy?
No, przerywa nam właśnie bardzo, więc jeżeli mogę prosić, to byśmy się...
A, przepraszam najmocniej. Tak, chciałem.
Nie, no to nie pana wina chyba.
No niestety czasami jest tak z łączami.
O, teraz jest lepiej.
Natomiast jeżeli jest to prawdą, a wszystko na to wskazuje, że tak jest, to chciałbym powiedzieć, delikatnie rzecz ujmując, że jest to co najmniej niezgrabne sformułowanie, ale tak naprawdę uważam, że sędziowie nie powinni w taki sposób argumentować. To pokazuje też pewne nastawienie do tego, co działo się przez ostatnie 10 lat. No i też niestety to jest taki sposób wyrażenia pewnego kierunku, do którego być może trzeba się przyzwyczaić. Należy to rozumieć, przynajmniej ja mam to na myśli, Że jest to akceptacja dla określonego potencjalnego działania. Natomiast powiedzmy sobie jasno, bo to, co jest niezgodne z prawem, trzeba nazywać, że jest niezgodne z prawem. Jeżeli jest problem systemowy, a on jest i nie da się go nie widzieć, część osób, które biorą udział w tej dyskusji, zdaje się, świadomie nie zauważa szeregu orzeczeń trybunałów europejskich, które właśnie wskazują na problem systemowy, jeżeli chodzi o nominacje sędziowskie dokonywane po 2018 roku, no to to trochę tak naprawdę powoduje, że osoba, która pisze takie rzeczy, siłą rzeczy zapisuje się do chóru tych, którzy zdają się nie widzieć problemu systemowego, ale to też pokazuje pewien taki, można powiedzieć, wręcz nawet koniunkturalizm, to znaczy suweren zdecydował, w związku z powyższym być może nie ma problemu i nie podejmujmy działań, które miałyby eliminować sytuacje zagrażające tym podstawowym prawom, a takim prawem na pewno jest prawo do niezależnego i rzetelnego sądu, no bo istota tej sytuacji do tego się sprowadza, że oddalając wniosek o wyłączenie sędziego, czy w sprawie karnej nie uwzględniając takiego wniosku, no sąd de facto akceptuje sytuację, w której obywatel jest pozbawiony prawa do niezależnego i niezawisłego sądu, co gwarantuje konstytucja.
Nie ma pan wrażenia, że to może też wynikać z takiego zastraszania ludzi wymiaru sprawiedliwości przez Prawo i Sprawiedliwość, które mówi, że no jeżeli postępujecie tak, jak ta władza obecna wam podpowiada, to znaczy, że nadajecie się tylko do tego, żeby wsadzić was do więzienia.
Dotyka Pani dwóch bardzo ważnych spraw. Po pierwsze, to pokazuje, jak bardzo zuchwale politycy podchodzą do kwestii niezależności i niezawisłości sędziów. I trzeba jasno powiedzieć, poniżej pewnego poziomu jest formułowanie takich ocen pod adresem jakiegokolwiek środowiska, ale politycy, zwłaszcza myślę tutaj o byłym ministrze sprawiedliwości, panu Ziobrze, pozwalają sobie na tego rodzaju sformułowania adresowane w szczególności pod adresem środowiska prawniczego. Ale z drugiej strony sobie trzeba jasno też powiedzieć, że żaden prawnik, zwłaszcza sędzia, prokurator czy adwokat, nie może się bać, bo my się po prostu nie możemy bać. Mamy obowiązek być rzecznikami sprawiedliwości i rzecznikami obowiązującego prawa, realizując swoje zadania codziennie, zwłaszcza sędziowie nie mogą i nie powinni się bać i takie słowa, jeżeli padają z ust polityków, to tak naprawdę w dużej mierze są przykładem tego, że politycy nie rozumieją, po co jest wymiar sprawiedliwości, nie rozumieją, co to jest niezależność wymiaru sprawiedliwości, zwłaszcza niezależność sądownictwa od polityków. Ale wrócę do tego pierwszego wątku. Niestety niektórzy pozwalają sobie na tego rodzaju sformułowania, myśląc, że odniesie to skutek. Zapewne niestety tak jest, bo ludzie są tylko ludźmi, że część środowiska bierze pod uwagę te słowa, ale w przeważającej mierze środowisko wymiaru sprawiedliwości ani nie akceptuje tych słów, ani w żaden sposób tych słów nie bierze do siebie, no bo to, co już Państwu powiedziałem, prawnicy nie mogą się bać, zwłaszcza nie mogą się bać sędziowie, a słowa wypowiadane przez polityków, takie słowa, które właśnie wypowiadane są przez polityków, są po prostu skandaliczne.
No tak. To mam jeszcze takie pytanie w kontekście takiego prawniczego myślenia. No wiadomo, że prawnicy przywiązują do tego bardzo dużą wagę, gdzie jest kropka, gdzie jest przecinek, jakie jest znaczenie słów, są biegli, powoływanie i tak dalej. Czy z tego, jaki jest wynik wyborów, można wysnuć wniosek, że społeczeństwo, które zagłosowało za, większość ta, która zagłosowała za, godzi się na to, żeby system prawa był, a właściwie inaczej, praworządność była naruszana i godzi się na to, żeby w związku z tym były płacone przez kraj kary. Bo ja mam wrażenie, że w kampanii wyborczej na temat praworządności za dużo słów nie padło, a już na pewno nie padło nic na temat tego, że łamanie praworządności równa się kary.
Tak, myślę, że świetnie pani to ujęła. Powiem więcej. Pan kandydat wówczas, a obecnie prezydent, tak naprawdę unikał. Ja pamiętam jedną wypowiedź i też sięgnąłem kiedyś z ciekawości do programu wyborczego, czy i w jakim zakresie ówczesny kandydat, a obecny prezydent chciałby naprawić wymiar sprawiedliwości. I powiem Państwu szczerze, tam, jeżeli dobrze pamiętam, to były w sumie dwa zdania na wyższym poziomie abstrakcji. Natomiast jeżeli chodzi o samą kwestię związaną z tym, czy społeczeństwo się godzi, czy się nie godzi. Problem polega na tym, że tak jak obserwujemy podział społeczeństwa i on jest dość, można powiedzieć, jasny, przebiega według ustalonej granicy, to każdy inaczej odbiera pojęcie praworządności, czy też pojęcie zgodności z prawem działania organów władzy publicznej. Ale na koniec dnia, kiedy niezależnie od tego, z której strony tego podziału obywatel przychodzi do sądu, to jednak oczekuje, żeby jego sprawa, bo to najczęściej jest jego jedyna sprawa i dla niego jest najważniejsza, była osądzona przez sędziego, który jest niezależny od polityków, który jest niezawisły, który rozstrzygnie tą sprawę szybko i rozstrzygnie prawomocnie, w taki sposób, żeby jednoznacznie i w zasadzie bez możliwości wznowienia czy powrotu do tego postępowania, już teraz generalizuję, rozstrzygnąć o jego prawach i obowiązkach. Więc na koniec dnia, jak to mówią niektórzy, dla każdego istotne jest to, żeby ta jego sprawa została zgodnie z prawem w ramach istniejącego systemu praworządności rozstrzygnięta i wtedy nie ma znaczenia, na kogo głosowaliśmy, bo mamy zupełnie inne oczekiwania. Często też zapominamy o tym, że głosując na określonych kandydatów, nie gwarantujemy sobie sami, my obywatele, prawa do rzetelnego i niezależnego sądu. No ale cóż, jedyne co można zrobić, to dobrze wybierać wtedy, kiedy jest taka okazja, wtedy, kiedy jest święto demokracji.
No to jeszcze jeden cytat na koniec. To jest cytat z przewodniczącej neoKRS, czyli Dagmary Pawełczyk-Woickiej, która obwieściła, że jest to zwycięstwo sędziów mianowanych po przejęciu władzy w Polsce przez Zjednoczoną Prawicę. Znaczy to orzeczenie i ta decyzja oczywiście sędziego.
No to myślę, że ta decyzja sędziego. No myślę, że to jest dość oryginalny komentarz. Nie jestem ani zaskoczony, ani zdziwiony tym komentarzem. Mogę z Państwem się podzielić taką osobistą refleksją, którą miałem okazję zaobserwować, będąc w jednym z programów właśnie z panią Pawełczyk-Woicką bezpośrednio po wyborach prezydenckich. Mniej więcej ten wpis, który pani przytoczyła, który no pokazuje w jakimś sensie radość z sytuacji, która jest, to proszę mi uwierzyć, bezpośrednio po wyborach prezydenckich, to chyba było 2 czy 3 dni później, ta radość była na jeszcze większym poziomie. Dlatego nie jestem zaskoczony, mówiąc krótko.
No to dobrze, to zostawiamy w takim razie orzeczenie sędziego i pozwalam panu, <laughs> przepraszam, że tu użyłam takiego sformułowania, ale żegnamy się z panem mecenasem Przemysławem Rosatim, ponieważ pan prezes jest także członkiem Trybunału Stanu i udaje się dzisiaj na posiedzenie Trybunału Stanu i o tym będziemy rozmawiali innym razem. Mecenas No właśnie.
Tak, już powoli się udaje. Powiem Państwu na koniec, obserwujcie Państwo, co będzie się działo, bo sytuacja jest naprawdę trudna. Poziom, moim zdaniem, bezprawności, która zadziała się w piątek, wszedł w nową tak naprawdę fazę, ale dziś rzeczywiście o godzinie 12 posiedzenie pełnego składu Trybunału Stanu. No i zobaczymy, czy kolejny organ władzy publicznej, organ konstytucyjny zostanie sparaliżowany, czy też będzie zdolny do wykonywania swoich konstytucyjnych i ustawowych zadań. No ale to dopiero pokaże bieg zdarzeń po godzinie 12.
Tak jest.
Dobrego dnia Państwu życzę.
Dobrego dnia, dziękuję panie mecenasie, no i, że tak powiem, owocnych obrad.
Dziękuję, do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Radio Nowy Świat.
Pion i poziom.